Oto złoty wiek szesnasty dla Rzeczypospolitej się zakończył. Nastały wojenne czasy. Wielka Rzeczypospolita miała teraz bronić swoich granic jak nigdy dotąd. Sąsiad stał się wrogiem, który zapragnął złota i ziem naszych. Oto w dziejach siedemnastowiecznej Polski, oprócz tatarskich, tureckich, z Moskalami potyczek, najbardziej ucierpiała Rzeczypospolita przez szwedzkie najazdy. Jeszcze nigdy dotąd nie nazwano w ten sposób wojny. Oto potop szwedzki wyrządził ziemi naszej najwięcej zła i zniszczeń. Kto będzie panem nad Morzem Bałtyckim? Rzeczypospolita czy Szwecja? Kto będzie czerpał zysk z handlu w portach? Szwecja trzykrotnie najeżdżała w siedemnastym wieku nasz kraj. Powodem wojen ze Szwecją były także rodzinne kłótnie. Otóż królewicz ze Szwecji, Zygmunt trzeci Waza, został królem Polski. Dzięki temu nasz kraj złączył się ze Szwecją unią personalną. Wydawało się, że połączone kraje jednym władcą czeka teraz współpraca i dobrobyt. Otóż tak się nie stało. Pod nieobecność króla Zygmunta trzeciego Wazy w Szwecji, no bo przebywał wtedy król Zygmunt na polskim dworze, w Szwecji wybuchł bunt. Władzę przejął Karol dziewiąty. Już nigdy wasz ród Wazów nie zasiądzie na szwedzkim tronie. Zdenerwował się Zygmunt trzeci Waza. Nigdy przenigdy się nie zgodzę. Jestem dalej królem Szwecji i Polski. Koniec. Żeby wam to udowodnić, złączę Estonię z Rzeczypospolitą. Będzie ona trwała pół wieku, ta straszna wojna. Warto wspomnieć o wspaniałych zwycięstwach Jana Karola Chodkiewicza pod Kirchholmem czy rozbiciu floty szwedzkiej w bitwie pod Oliwą. Po śmierci szwedzkiego króla Karola władzę przejął Gustaw Adolf, zwany Lwem Północy. Nie mógł znieść porażki na morzu. To przecież naród wikingów, a pokonany został na morzu przez flotę Rzeczypospolitej. Wybudowali więc Szwedzi piękny, wielki okręt wojenny. Nazwali go Waza. Największy statek, jaki dotychczas pływał po morzach. Miał zniszczyć flotę naszą. By zaprezentować swoją wyższość nad krajem naszym, wyrzeźbiono pod deskami sedesowymi postacie polskich szlachciców.
Okazało się, że ten piękny statek od razu po wyjściu z portu zatonął. Po wielu latach walk, spalonych i zrabowanych zamkach i pałacach, Szwedzi ostatecznie przegrali wojnę z Rzeczypospolitą. Oto właśnie potop szwedzki, a był rok tysiąc sześćset pięćdziesiąty piąty - tysiąc sześćset sześćdziesiąty. Warto zapamiętać wspaniałego hetmana i dowódcę wojsk naszych, Stefana Czarnieckiego, który dzięki swym podjazdom, atakom z zaskoczenia rozbił wiele szwedzkich wojsk.
Ja mnie z soli ani z roli, ale z tego, co mnie boli, wyrosłem.
Szwedzi pragnęli zniszczyć całą Rzeczypospolitą, a najbardziej klasztor jasnogórski. Słyszeli o skarbach, które tam się znajdują. Stanęło więc wojsko szwedzkie pod klasztorem. Pomimo armat i wielkiej siły ognia nie udało się zniszczyć i ograbić ważnego dla Rzeczypospolitej uświęconego miejsca. Na murach obronnych Jasnej Góry stanął wówczas Augustyn Kordecki.
Nie oddam Szwedom klasztoru. Oszczędź nam, Matko Jezusa, szwedzkiej niedoli.
Nieliczna załoga broniła się przed Szwedami. Ostatecznie odstąpili oni od murów Jasnej Góry. Teraz
Popędziliśmy Szweda do Szwecji. Podpisali pokój w Gdańskiej Oliwie, że wszystko, co skradli, zwrócą Rzeczypospolitej. Nic do nas jednak nie wróciło.
Wiek wojny dalej, śmierć i zniszczenie po Rzeczypospolitej siał. Kolejnym wrogiem naszym była Turcja. Wielką siłą dysponowała. Turcy w sile więcej niż sto tysięcy ludzi zgromadzili się w Europie. Był tysiąc sześćset osiemdziesiąty trzeci rok. Cesarz o pomoc króla Polski się zgłosił. Słyszeli już w Europie całej o naszym znakomitym wodzu Janie trzecim Sobieskim. Jak zareagował król na wieść, że Turcy zająć chcą całą Europę?
Wiem, wezyr Kara Mustafa siłę wielką pod Wiedeń sprowadził. Ludzie to wyszkoleni, gotowi do poświęceń. My jednak husarię mamy naszą niepokonaną, która już nie raz Turkowi pokazała swą bitewną chwałę.
Liczyła dwadzieścia pięć tysięcy żołnierzy. Bitwa ta sławą króla i Rzeczypospolitą naszą opromieniła. A był dwunastego września tysiąc sześćset osiemdziesiątego trzeciego roku. Szarża husarska rozgromiła Turków pod Wiedniem. Teraz wioski i miasta zniszczone, zamki i pałace ograbione, głód i śmierć. To pozostawiła siedemnastowieczna wojna, wiek wojen. Nastanie wiek osiemnasty, wiek również smutny dla Rzeczypospolitej. Będą na naszej słabości swój dostatek gromadzić nasi sąsiedzi. Oto Austria, Rosja i Prusy wprowadzą nowoczesną armię i zaczną zagrażać Rzeczypospolitej. Jak się losy dalej nasze potoczą, zobaczycie sami na kolejnej lekcji. Do zobaczenia. Dużo radości Wam życzę.
Moim rozmówcą jest pan Jarosław Struczyński, kasztelan Gniewskiego Zamku. Panie kasztelanie, chcielibyśmy się dowiedzieć, który z polskich hetmanów pańskim zdaniem jest tym numerem jeden?
Witajcie, drodzy przyjaciele. Powiem szczerze, każden z nich jest warty wspomnienia. I każden z nich osiągnął tyle niesamowitych dzieł wojennych i sukcesów dyplomatycznych, że warto by było nad każdym się pochylić. Ale gdybym miał tak z serdeczności wielkiej wskazać pierwszego, będzie to na pewno hetman wielki litewski Jan Karol Chodkiewicz, pogromca Szwedów pod Kircholmem, pogromca Turków pod Chocimiem. Miałem też ogromny zaszczyt dwa lata temu celebrować czterysetną rocznicę jego śmierci, będąc w tym dniu pod Chocimiem. Ale warto chyba jednak spojrzeć jeszcze na jednego zacnego obywatela Najjaśniejszej Rzeczypospolitej, który w sposób szczególny w pamięci wszystkich Polaków zapisał się tudzież i w naszym hymnie, czyli hetman Stefan Czarniecki, którym to był w Gniewie. Z tego się bardzo raduję, bo przecież w czasie potopu szwedzkiego również tędy jego drogi szły. A to, co uczynił w czasie wojny ze Szwedem, to, co uczynił w czasie wyprawy do Danii, którą celebrowaliśmy, bo przecież portret hetmana wisi w naszej kaplicy, to dzieło niebywałe. Gdyby nie taki odważny, dzielny, pozbawiony żadnego strachu, a i absolutnie genialny dowódca nie stanął na czele wojsk polskich w czasie potopu szwedzkiego, pewnie dzisiaj byśmy tu gadali po szwedzku.
Bardzo serdecznie dziękujemy.
Bywajcie!